W dzisiejszym odcinku pojawiły się najnowsze sterowniki dla kart graficznych firmy Nvidia oraz AMD, zwiększające płynność działania najnowszej gry studia DICE. Co zrobić, aby odblokować skiny dla pojazdów w Battlefield 1? Jakie są ceny wynajmów serwerów? A także jeśli zakupicie grę Titanfall 2, a posiadacie grę Battlefield 1, otrzymacie specjalny kamuflaż na swojego mecha bojowego. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mestre i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Battlefield Express. Długo zapowiadana gra Battlefield 1 aktualnie trafiła na rynek i już teraz można śmiało powiedzieć, że zaliczyła udany start. Wygląda również na to, że działanie gry ulegnie jeszcze większej poprawie. Dzięki najnowszym sterownikom graficznym, które właśnie zostały udostępnione przez firmy Nvidia oraz AMD. Sterowniki możecie pobrać ze strony producenta waszej karty graficznej. A ja dodam tylko tyle, że w moim przypadku po ich zainstalowaniu gra działa znacznie stabilniej. Już wkrótce pojawić ma się aktualizacja pozwalająca z poziomu menu gry spersonalizować swoje uzbrojenie dla żołnierza, jak i pojazdów. Przedstawiciele studia DICE poinformowali, że na tę chwilę opcja ta jest wyłączona i dopracowywana. Przypomnę tylko, że zmian i personalizacji broni możemy dokonywać tylko jeśli już znajdujemy się na serwerze, bądź dzięki aplikacji na urządzenia mobilne o nazwie Battlefield Companion. Możemy dzięki niemu również zaimplementować swój emblemat z Battlefield 4 lub stworzyć zupełnie nowy na oficjalnej stronie gry w zakładce o nazwie Kariera. Już wkrótce również ma pojawić się aktualizacja, która wprowadzi nowy interfejs użytkownika dla gry Battlefield 4. Niestety dokładna data wejścia aktualizacji nie jest jeszcze znana. Dokładnie przed paroma godzinami pojawiła się najnowsza aktualizacja, która naprawia kilka błędów odkrytych w grze, takich jak okazjonalne problemy w jej działaniu, czy te związane ze złym wyświetlaniem grafiki. Chodzi dokładnie o błędnie wyświetlane cienie w grze, które powodowały migotanie obrazu oraz artefakty. Usprawniona została również sama kampania fabularna. Wyeliminowano błąd, który powodował, że kolejne cele misji się nie pojawiały. Studio DICE aktualnie pracuje nad kolejną łatką do gry, która wyeliminować ma kilka poważniejszych błędów. Jednym z nich będzie ten polegający na automatycznym blokowaniu się składów drużyn po tym, jak znalazły się w nim dwie osoby. Błąd ten sprawiał, że podczas rozgrywki można było zobaczyć sporo niepełnych, zamkniętych składów, do których reszta graczy nie mogła dołączyć. Aktualizacja da również możliwość odwołania z pozycji lidera gracza, który według członków drużyny nie sprawdza się w tej roli. Podobnie jak w Battlefield 4, po kilku prośbach o wydanie rozkazu gracz zostanie usunięty z tej funkcji.
We have taken objective Duff.
Kolejna wiadomość dotyczy skinów bądź kamuflaży do gry Battlefield 1. Okazuje się, że jeśli ukończycie wszystkie opowieści trybu fabularnego, otrzymacie specjalny kamuflaż dla broni. Mało tego, niepotwierdzona póki co informacja mówi, że jeśli wypełnicie wszystkie misje trybu fabularnego w 100%, otrzymacie również kamuflaż Black Bess dla czołgu Mark V. Jak przy okazji odblokować kolejne kamuflaże dla pojazdów? Jeden z twórców gry, Alan Kertz, na swoim twitterowym profilu wyjaśnia, że aby otrzymać taką możliwość, musimy osiągnąć przynajmniej 10. poziom jako klasa czołgisty bądź pilota. Serwery do gry Battlefield 1. Ten temat wzbudza chyba najwięcej dyskusji wśród największych weteranów i jednocześnie administratorów serwerów poprzednich części. Jak już wiemy, serwery będziemy mogli wynająć tylko i wyłącznie od wydawcy gry, firmy Electronic Arts. Jak zapowiadają twórcy, możliwość ta ma pojawić się już wkrótce, a my poznaliśmy ceny tej usługi. Jeff Braddock, a więc przedstawiciel firmy, na oficjalnym forum stworzonym dla gry opublikował podstawowy cennik. Przykładowo, wynajęcie serwera na 30 dni będzie kosztowało prawie $43. Niestety, wciąż bez odpowiedzi pozostaje sporo pytań dotyczących tej kwestii. Choćby takich, czy będzie można wynająć serwer na mniejszą ilość slotów niż przykładowo 64 i czy ostateczna cena będzie zależała od ich ilości. Sporo pytań również dotyczy narzędzi, jakie otrzymają administratorzy, a o których wciąż niewiele wiemy. Ostatnia wiadomość skierowana jest dla osób, które zamierzają kupić grę Titanfall 2, ale jednocześnie zagrywają się w Battlefield 1. Osoby te po zakupie gry otrzymają w nagrodę specjalny kamuflaż dla swojego mecha, wzorowanego na malowaniu myśliwca, którym latał w czasie I wojny światowej słynny Czerwony Baron. Premiera gry już 28 października. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.